Koniec programistów, programistek? Całkiem możliwe. W poprzednich filmach pokazałem Wam, jak toczyłem boje z A I, dwoma rodzajami A I, to znaczy był to chat G P T o trzy mini High, czyli, czyli ten taki najnowszy chat, i on konkurował z czatem G P T cztery o. Wygrał chat G P T trzy mini High, tak jak możecie zobaczyć na moich wcześniejszych filmach w, w tej serii. I w wyniku tego powstała strona internetowa, strona internetowa, którą, jak widzicie, zakodował i zaprojektował chat G P T cztery, nie, przepraszam, G P T o trzy mini High, tak, tak on się nazywa. Popatrzcie, jaka fajna strona powstała, responsywna. Jak już wspomniałem, projekt wykonany i kodowanie przez czata G P T o trzy mini High. Oczywiście musiałem tro-, trochę z nim współpracować, wprowadzić pewne modyfikacje, tak aby uzyskać efekty, które chciałem uzyskać, ale co do zasady można uznać, że jest to pierwsza strona mojej firmy, pierwsza strona G D D M-u, która została zrobiona, no nie powiem, że w stu procentach, ale na pewno większy udział w tym ma sztuczna inteligencja niż mam ja. Czy to oznacza, że jest to już schyłek, schyłek programistów? Czy to już koniec, nie ma już miejsca pracy dla programistów, programistek? I tak i nie. To znaczy w programowaniu, czyli w pisaniu kodów widać, że powoli coraz mniejszy jest udział programistów, programistek. Natomiast bardzo ważne jest to, aby był ktoś, kto będzie kimś w rodzaju menedżera projektów. Osoba taka musi się znać na kodowaniu, musi znać języki kodowania i mm, czuwać nad tym, co robi sztuczna inteligencja, tak aby uzyskać określony efekt, czyli projekt dla klienta. Ładny, schludny. Ja myślę, że tym mogę się bez problemu pochwalić przed moimi klientami. No i tak szczerze mówiąc, to tylko trochę mi przykro, że ja uczyłem się, że ja pracuję przy programowaniu ponad piętnaście lat i się okazuje, że przychodzi taka sztuczna inteligencja i robi to ode mnie tak naprawdę ładniej, szybciej, lepiej, sprawniej, bez fochów. Hmm.
No cóż, może to jednak schyłek ery programistów i programistek. Pozdrawiam, a jeśli macie jakąś opinię na ten temat, podzielcie się nią w komentarzach, będę bardzo, bardzo wdzięczny, a jakbyś dał, dała lajka za ten film, będę bardzo, bardzo wdzięczny. Wspaniałego dnia życzę.